Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku Dziwnych Historii Warsztatowych, czyli serii, która nie tylko pokazuje patologię polskich warsztatów, mechaników czy handlarzy, ale również fajne, egzotyczne, nietypowe samochody. O ile Tesla X mogła nie przypaść do gustu wszystkim w ostatnim tydzień temu odcinku, o tyle bohater dzisiejszego odcinka, czyli japoński ninja, japoński samuraj, powinien naprawdę wzruszyć serca prawdziwych motomaniaków. A przybliżmy sobie rysy historyczne, bo gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim a osiemdziesiątym ósmym był produkowany jego tata, nazwijmy to, świat motoryzacji nie zatrząsł się tak bardzo. Końcówka lat osiemdziesiątych, czyli osiemdziesiąty ósmy, osiemdziesiąty dziewiąty, była takimi szalonymi latami, w którym Japończycy dokonali strasznego zbrojenia, jeżeli chodzi o samochody. Mieliśmy takie produkcje jak chociażby, chociażby Mitsubishi trzy tysiące G T, V R cztery Twin Turbo z czterema kołami skrętnymi, z napędem na cztery koła, z wyświetlaczami ciekłokrystalicznymi już w osiemdziesiątym ósmym. Mazda odpowiedziała na to swoim flagowym modelem i topowym, czyli R X siedem. Do tego jeszcze produkowane były europejskie bolidy, chociażby B M W E trzydzieści cztery debiutowało E trzydzieści dwa i Nissan nie pozostawał dłużny, bo już w osiemdziesiątym dziewiątym roku zaprezentował, no właśnie, bohatera dzisiejszego odcinka, czyli zobaczcie. Właśnie, Nissan trzysta Z X, druga generacja o oznaczeniu Z trzydzieści dwa. Dziadek czy ojciec był oznaczany Z trzydzieści jeden. Jest to samochód, który tak naprawdę nie ma kompromisów. Tylnonapędowy, w którym już w tamtych latach wykorzystano unikatowe rozwiązania, chociażby dyferencjał z tyłu, który miał tak zwane sprzęgło wiskotyczne i naprawdę fajnie to działało, fajnie to lepiło. Występowały modele w wersji doładowanej i niedoładowanej. Jeżeli mówimy o modelach Twin Turbo, miały one dwieście osiemdziesiąt sześć koni, Stany Zjednoczone podawały ponad trzysta, tylko różnica wynikała nie z innej konstrukcji, tylko jedni podawali moc na kołach, inni podawali moc silnika. Dodatkowo bohater dzisiejszego odcinka jest nietuzinkowy, dlatego że wersja o, Co wezmę to do domu. Targa, czyli ni to kabriolet, ni to nic. Trzeba to zdejmować i w ogóle. Jeżeli chodzi o to, co ten samochód robi tutaj na warsztacie, jest to wersja oczywiście Twin Turbo, czyli z podwójnym doładowaniem widlasta trzylitrowa V sześć o oznaczeniu D E T T, chyba jakoś tak z tego co kojarzę. Jest to egzemplarz dość podmęczony, natomiast w bardzo dobrej kondycji, jeżeli widzimy tutaj ochą blacharkę i lakierkę. Na pewno jeden wtrysk leje, coś się dzieje z odpalaniem, więc podniesiemy go, obejrzymy, jak te samochody wyglądały. Nie wiem, czy jest to wersja z skrętną tylną osią, ale to zobaczymy, jak go podniesiemy. Natomiast jest to na pewno wersja bardzo bogato wyposażona jak na no, końcówkę lat osiemdziesiątych, początek dziewięćdziesiątych. Z ciekawostek mogę powiedzieć tylko jedno. trzysta Z X w wersji Z trzydzieści jeden sprzedano, wyprodukowano aż trzysta ileś tysięcy egzemplarzy. trzysta Z X Z trzydzieści dwa, czyli prezentowany model, w połowie. Raptem w połowie, dlatego że był taki wyścig zbrojeń, jeżeli chodzi o japońską motoryzację, że tak naprawdę uważam to auto za bardzo niedocenione w tamtych latach. V G trzydzieści D E T T, czyli serce naszej japońskiej motoryzacji. Przede wszystkim widzimy, że nasi tu byli, e, jakaś chłodnica aftermarketowa. E, co tu jeszcze widać? Przede wszystkim klasyczne rozwiązania, chociażby sprzęgło wiskotyczne zamiast elektrycznego. Zadba-, zaniedbany dość mocno samochód, jeżeli chodzi o motorownię, dlatego że jeden wtrysk na pewno leje, bo to czuć, to słychać po pracy i kulturze pracy silnika. O, zobaczcie. To też tak na pierwszy rzut oka. Oczywiście to jest pierwszy z dwóch odcinków, dlatego że w drugim odcinku już będziemy to auto rozbierać. A i tu też widzimy, jak się nie robi car audio, no ale dobra, nie będziemy pokazywać tego. Zobaczymy, co tam od dołu słychać, bo nie chcemy rozbierać, dlatego że plan jest taki, żeby zrobić te wtryski, a sprawdzić kompresję, jaka jest na cylindrach, czy motor nie jest już naprawdę przejeżdżony, ściągnąć miskę, zobaczyć, w jakim stanie są panewki i wszystko. Taki ogólny przegląd i troszeczkę przywrócić życia w tej japońskiej motoryzacji, bo coś ostatnio mnie ona męczy. R X osiem, e, Honda Civic, której to jest generacji? Szóstka? No, szóstka. Gdzieś tam motor stoi już złożony, więc zobaczmy, co tam siedzi od dołu, w jakim to jest stanie. No i od samego końca same ciekawostki. Tu mamy dyfer z sprzęgłem wiskotycznym L S D, L S D. E, jest to naprawdę genialne rozwiązanie, zobaczcie. Teoretycznie stuprocentowa na początku szpera by się wydawało, ale to naprawdę fajnie działa. E, no i na pierwszy rzut oka rzuca nam się coś nietypowego. No właśnie, czyli tylne koła skrętne. Tutaj mamy zakres skręcania. One minimalnie zawsze skręcały za tym przodem. Nie wiem, czy to działa, boję się, że ten układ nie działa e, tak jak powinien. No i to, co najciekawsze, pamiętacie odcinek z moją Toyotą? Pamiętacie? No dobrze. No to tutaj nie ma takich problemów, mimo Starszego auta. To jest dużo starszy samochód. Skrzynia biegów troszeczkę doi. Skrzynia biegów też w ogóle na tamte lata dwieście osiemdziesiąt sześć koni, trzysta siedemdziesiąt pięć niutonometrów. Manual, w zależności jeszcze od wersji, manual, automat, były naprawdę dostrojone i zrobione do samego końca. Bardzo dobrze, że tutaj wszystko biegi wchodziły i wbijały się bardzo szybko, więc Japończycy naprawdę dopracowali to. A, czujniki tutaj widzę, mamy dostawkę, ktoś zrobił dostawkę do filtra oleju, a więc mamy na pewno czujnik temperatury albo ciśnienia, bo mamy tutaj zaślepkę na dwie strony. No, akurat mądre rozwiązanie, nie będę hejtował. Cieknie nam coś strasznie szczy, jeżeli chodzi o płyn przekładniowy. Nie, Stasiu, nie posmakuje tego. Płyn przekładniowy. Tuleje poliuretanowe wstawione, więc na pewno twardo się samochód prowadzi. Hamulce niestety e, też nie są od tego modelu, to chyba ktoś od G T R-a zamontował zaciski, natomiast tarcze chyba się skończyły maksymalnie. Ktoś dołożył Bilsteina zawieszenie. I to nie gwintowane, tylko sportowe po prostu, a nie wiem B ile. Natomiast fajnie jest to porobione. No, troszeczkę naszej ingerencji. Ojej, ojej Stasiu. No to tak, no ważne, że działa, nie? To rurowanie. Łukasz się śmieje, że to hydraulik robił, ale kolanek nie ma. No, fabryka to też raczej nie jest. Więc troszeczkę rzeczy w tym samochodzie jest do zrobienia. A może pokazywać, jakie w dobrym stanie blacharskim są podłogi i podłużnice. Zobaczcie od dołu, tutaj może Stasiu weź kamerę prawie że na ziemi połóż, żeby tak patrzyła. Jak idealnie już w tamtych latach Japończycy pracowali nad rozkładem masy. Motor macie dotąd. O, tylko dotąd. Więc macie go praktycznie na przedniej osi i za przednią osią cofnięty w celu lepszego rozkładu masy. Stąd te samochody tak naprawdę bardzo dobrze się prowadziły w tamtych latach. No i do dzisiaj one się bardzo dobrze prowadzą, bo już teraz producenci nie do końca. Jeżeli coś im nie wyjdzie, patrzcie przykład A-klasa, to dołożą kontrolę trakcji i klient będzie zadowolony. Takiego rozwiązania powinni się nauczyć Niemcy, budując C-klasę, gdzie się wysuwała antenka i wiele innych Mercedesów, gdzie gniło wszystko, tutaj ładnie wszystko w jednej klapce zrobione. Jeżeli chodzi o wnętrze, przede wszystkim to jest samochód czteroosobowy. Cztero. Możecie jechać wy, wasza partnerka lub partner w dzisiejszych czasach, nie będziemy w to brnąć. Natomiast z tyłu możecie wrzucić dwójkę dzieci bez nóg. Poważnie.
Bo żeby za mną usiąść, a ja jeszcze do końca niewygodnie siedzę. Stasiu, zmieści się za mną? Tyle masz na nóżki. Tyle, tyle masz na nóżki. Przede wszystkim skóry troszeczkę zmęczone, ale bardzo fajnie, bo to wszystko jest do doratowania, do pomalowania, do odrestaurowania. Fotele elektryczne. Co tutaj jeszcze, bo nie widzę te indykatory. Do tego kosmiczny, nawet jak na dzisiejsze czasy, e, układ kontrolny, czyli tutaj mamy klimatyzację. Wyświetla nam się cała temperatura, możemy zmniejszać, zwiększać. E, do tego mamy brak manetki tutaj z tej strony, mamy tylko kluczyk, zatem wycieraczki sterujemy z tej strony. Generalnie troszeczkę czujemy się jak w jakimś samolocie, światła mamy po lewej też włączane. No, na kierunkowskazy zostawili nam jedną manetkę, więc powiem Wam, że e, nawet mamy tempomat. Tak, mamy tempomat, cruise control. E, regulację podświetlania. Tutaj mamy dalsze sterowanie tempomatem oraz pełną elektrykę, jeżeli chodzi o... Czekaj, prze, przekręć na zapłon, ty. O. Nie wiem, czy to działa? Działa, działa, działa. Co my tu jeszcze mamy? Przełączenie oświetlenia, oświetlenie z tyłu, proszę, żeby miło było pasażerom z tyłu. Eee... O, znajdziemy nawet grzane fotele, regulację lusterek, coś czego już dzisiaj nie ma, popielniczka. Eee, dołożone zostały tutaj wszystkie elementy. Radio też nie jest fabryczne, bo, bo nie jest. Układ kontrolek, zobaczcie, część się świeci tutaj, część się świeci po drugiej stronie i standardowo na zegarach. Samochód w tamtych latach rozpędzał się, ten egzemplarz, do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Sprint do setki zajmował mu pięć dziewięć. Jak na dzisiejsze czasy to i tak robi robotę, natomiast to był kaganiec elektroniczny, więc prawdopodobnie mógł dużo, dużo, dużo więcej. Do tego mamy podłokietnik. O, to nie będziemy właścicielowi zaglądać. Jakieś inne bulbulatory porobione, ale naprawdę powiem Wam, no nie wiem, czekaj Stanisław, no ja Cię tu wpuszczę, wsiądziesz sobie do tyłu. Bądź bohaterem dzisiejszego dnia. O. Kubuś, wsiądź i odsuń fotel, żeby było Ci wygodnie. O, zobaczcie, operator siedzi bardzo wygodnie nogami obejmując tutaj fotel Kubusia. O, Kubuś już tutaj troszeczkę miejsca ma, ale powiem Ci, wystajesz <laughs> trochę, głowa Ci wystaje ponad czapkę. A Stasiu, jak tam z głową?
Fajnie by dało się to otworzyć.
<laughs> <laughs> Znaczy, nie, nie wiem, co autor miał na myśli, projektując takie wnętrze, że tu mają siedzieć cztery osoby, no ale przejdźmy do podsumowania, bo następny odcinek to już będzie, jak będziemy go szarpać i rwać. Więc dobra, to może ja Ci oddam e, tą kamerę. E, warto jeszcze powiedzieć, że w tamtych latach e, te samochody były... O, o, puściłem, puściłem hamulec spokojnie. E, wys-, występowały chyba z tego, co kojarzę, z systemem nagłośnienia Bose. Natomiast naprawdę wyścig zbrojeń technologiczny, końcówka lat osiemdziesiątych to jest po prostu jakiś kosmos. Nawet macie, zobaczcie, e, tutaj osobny wskaźnik, to jest chyba do turbiny, z tego co kojarzę, nie? To przy, przy...
Tak.
Ale co do, do siedmiu czego? sto razy M M M H G. No taki jestem J D T M-owiec, wybaczcie. No. Na zegarach mamy sto sześćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, teoretycznie. Natomiast chyba nie chce mi się wierzyć, troszeczkę zmęczone te skóry są jak na ten przebieg. Ale może tak było, może ktoś po prostu mało jeździł, a dużo miętolił gałkę, albo jakieś inne, <laughs> gałkę miętolił. Mądre łysy. Dobra, chodźcie do podsumowania, bardzo fajny samochód. Znalazłem jeszcze jedno fajne zastosowanie przy moich gabarytach dla dachu typu targa. <laughs> No, jest fajnie, podoba mi się. Ale nie, naprawdę, spodziewałem się, że będzie mniej miejsca. W podsumowaniu należy powiedzieć, że szanujmy to, co mamy, doceniajmy piękno motoryzacji, jaka minęła, jaka już nigdy nie wróci. Jeżeli nie wiecie naprawdę, o czym mówię, obejrzyjcie ostatni odcinek z Teslą X. I potem zadajcie sobie pytanie, how dare you? How dare you, łysy? I kochajmy każdą motoryzację. Japońską, amerykańską, niemiecką, no dobra, indyjską nie. E, polską, o, takie polskie czasy, bo tych samochodów już nie ma. Tych samochodów już nie będzie. Już nie będzie samochodów z duszą, nie będzie samochodów z klasą, nie będzie samochodów z zacięciem sportowym. Będzie tylko księgowy projektant, systemy kontroli, które jeżdżą same za nami, zamiast nas, asystenci parkowania, autopiloty. Nie ma czegoś takiego jak czysta benzyna, czysta moc. Jesteś tylko ty, kierownica, tylny napęd, prawie trzysta koni, czterysta newtonometrów i nie ma nic. To ty kontrolujesz samochód. I na pewno zaraz będzie drugi odcinek, jak będziemy troszeczkę reanimować ten samochód. Na pewno chcę, i dobrze o tym wiecie, też kupić trzy tysiące G T, bo to było moje marzenie oczywiście w wersji V R cztery i teraz chciałbym pierwszą edycję z otwieranymi światłami. To też będzie dużo odcinków o tym. Mm. Tamte lata też chyba chociażby Honda N S X-a wystawiła. To był zawodnik. I co mamy dzisiaj? Plastikowe B M W, bananowe auta? Bananowe Mercedesy, bananowe Audi, bananowe wszystko inne? No to wszystko jest na jedno kopyto. Zobaczcie. Nie tak dawno B M W X trzy, B M W X pięć. Pamiętacie? To wszystko, co było. Była seria trzecia, seria, e, piąta i seria siódma. To były sztandary B M W.
I dołożono trzeciego X-a i piątego. Z K jeszcze wcześniej też była jako kabrio, ale o tym nie mówimy. A dzisiaj co macie? B M W serii jeden, B M W serii dwa, serii trzy, serii cztery, serii pięć, serii sześć, serii siedem, serii osiem, X-a od pierwszego do siódmego, grille z downem i tak dalej. W tym kierunku idzie motoryzacja. Więc szanujmy to, co mamy. Kochani, jak co odcinek przypominam o tym, że w opisie macie link do mubi kropka p l, czyli naszej porównywarki ubezpieczeń. Wystarczy, że wejdziecie, wpiszecie swoje dane osobowe, dane pojazdu, wyliczy Wam się składka, najtańsza opcja. Jeżeli zakupicie przez ten podany link, to sto pięćdziesiąt złotych wraca Wam na konto, a jak macie jakieś pytania, to mail jest poniżej, bo czasami są jakieś nieścisłości. No i pamiętajcie, że promocja wiecznie trwać nie będzie, więc jak kończy Wam się O C, to tam działajcie, klikajcie. I podobał Wam się taki odcinek dziwnych, fajnych historii warsztatowych z kawałem pięknej japońskiej motoryzacji, gdzie będę się doszkalał, jeżeli chodzi o J D M-y. Żeby nie było, to Łukasz będzie mnie doszkalał, bo on jest miłośnik J D M-ów. To co? Kciuk w górę, udostępniajcie, trzymajcie się. Piękna ninja. Cześć! Znaczy, żebyś tylko nie mnie widział, tylko samą końcówkę dachu tutaj, o. Widzisz?